Do wizy pakistańskiej potrzebujemy podać grupę krwi.
Możemy, ale nie musimy.
Wizy pakistańskie wydawane są teraz tylko w formie elektronicznej.
Zgadza się. Od dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku wszystkie wizy są online.
Rozmawiam dzisiaj z Katarzyną. Katarzyna zajmuje się u nas między innymi wizami do Pakistanu. Dla formalności nazywam się Tomek Kamola, pracuję w WizaSerwis, gdzie na co dzień pomagamy w uzyskiwaniu wiz. Załatwiamy sprawy w ministerstwach, urzędach, sądach, gdzie Państwo będziecie chcieli. A dzisiaj um, będziemy mówić na temat wiz do Pakistanu, które są już od niedawna w formie tylko i wyłącznie elektronicznej, czyli nie załatwiamy spraw w ambasadzie Pakistanu, tylko e, online.
Dokładnie. Ambasada w Warszawie i właściwie żadna ambasada takiej wizy obecnie nie wyda. E, wszystkie wizy są wydawane elektronicznie.
Mamy wizy różnego rodzaju, to są wizy biznesowe, turystyczne, w jakimś jeszcze innym celu są wydawane.
Tak. E, mamy też wizy prywatne, rodzinne, jeżeli ktoś ma rodzinę w Pakistanie. E, wiz turystycznych też mamy dwa rodzaje, bo są takie zwykłe wizy po prostu wjazdowe, plus są też wizy dla osób, które e, planują zdobywać szczyty w Pakistanie. E, wizy biznesowe też są wielo- i jednokrotne, więc też można powiedzieć, są dwa, dwa rodzaje takich wiz.
Pomówmy teraz o wymaganiach. Jakie są wymagania, jakie dokumenty muszę zebrać, żeby taką wizę do Pakistanu uzyskać.
Mhm. To taki standard do każdej wizy to jest oczywiście zdjęcie paszportowe plus skan paszportu. Mm, Dodatkowo do wszystkich właściwie wiz pakistańskich wymagane jest jakiegoś rodzaju zaproszenie. Mm, Do wiz turystycznych e, najczęściej to zaproszenie od osoby prywatnej. Jeżeli ktoś ma znajomych, jakąś rodzinę w Pakistanie, mm, takie zaproszenie mogą oni e, przekazać, bądź jest to zaproszenie od po prostu firmy turystycznej, która jest zarejestrowana w Pakistanie. Mm, Do wiz biznesowych znowu zaproszenie jest wymagane, natomiast ono tutaj jest bardziej specyficzne, ponieważ jest to zaproszenie, które firma w Pakistanie musi uzyskać przez stronę, która się nazywa e-Bill. I to jest już takie zaproszenie, które ma konkretny numer, który my też później podajemy we wniosku. Mm, To jest taki standard. Jeśli chodzi o resztę dokumentów, e, najczęściej wrzucamy także jakieś potwierdzenie zatrudnienia mm, oraz loty, natomiast szczerze mówiąc tutaj jest dość specyficznie, mm, ponieważ z Pakistanem jest trochę różnie z tymi dokumentami. Zdarza się, że po złożeniu wniosku jesteśmy proszeni o odesłanie jakiegoś dokumentu. Na przykład do wiz e, turystycznych często jest to jakiś dokument, nawet napisany własnoręcznie, e, o tym, jak poznaliśmy się z osobą w Pakistanie. E, zdarzają się także jakieś potwierdzenia zatrudnienia bądź różnego rodzaju autoryzacje, więc tak naprawdę mimo tego, że jest jakiś tam standard, e, często jest tak, że każda z tych aplikacji jest dość indywidualna i na przykład do aplikacji, którą sobie, nie wiem, złożę we wtorek, mm, na takie zaproszenie do osoby prywatnej poproszą mnie o dodatkowo o potwierdzenie zatrudnienia, A do aplikacji, którą złożę sobie już w czwartek na przykład, nie będą o to prosić. Więc trochę jest to taka loteria. E, też się o tym dowiadujemy po fakcie, czyli dopiero po złożeniu wniosku zdarza się, że urząd e, prosi nas o dosłanie jakiegoś dokumentu, na co mamy siedem dni. E, więc o ile, no mówię, jest jakiś taki standard, który się zawsze pojawia, no to są dokumenty, które mogą się pojawić, nie muszą. Czasami są jakieś takie dokumenty, których na przykład nie wrzucaliśmy przez ostatnie trzy tygodnie albo trzy miesiące. Zależy to po prostu od aplikacji.
Czyli tak naprawdę aplikując o wizę do Pakistanu można się spodziewać dodatkowych wymagań ze strony pakistańskiej i oni to o tym informują na bieżąco, czyli po, po złożeniu do aplikacji dowiaduje się, że trzeba jeszcze jakieś dokumenty dodatkowe przedłożyć.
Zdarza się to dokładnie. Natomiast no, no jest tak, że najczęściej, że po prostu po złożeniu wniosku, po opłaceniu, po kilku dniach albo kolejnego dnia roboczego dostajemy informację, że wszystko jest ok, ale proszę jeszcze dodatkowo o taki dokument, musimy go przygotować. Ale jest też ten różnie, tak jak mówiłam, najczęściej aplikantów prosimy też o rezerwację lotu, a ostatnio mieliśmy aplikację, która bez tej rezerwacji lotu nam przeszła, więc to tak jak mówiłam, bardzo indywidualnie. Ciężko jest to w sumie przewidzieć, chociaż no od nas klienci najczęściej dostają po prostu wytyczne, które się zgadzają do większości aplikacji tak naprawdę.
I rozumiem, że ty tej aplikacji pilnujesz tak, żeby ta wiza została przyznana.
Dokładnie. Pilnujemy, pilnujemy przede wszystkim tego, czy te powiadomienia nie schodzą, ponieważ jest określony czas na dosłanie dokumentu. Praktycznie zawsze jest to siedem dni. Po dosłaniu takiego dokumentu też ten czas na jakby rozpatrzenie wniosku się resetuje. Więc o ile no, standardowo ten czas oczekiwania na wizę jest do około trzech tygodni, no to po dosłaniu tego dokumentu, jeżeli zrobimy to po siedmiu dniach, no to doliczamy znowu te trzy tygodnie. Więc no, jest to bardzo ważne. Plus jeżeli tego dokumentu w te siedem dni nie złożymy, no to aplikacja jest po prostu anulowana i pieniądze są bezzwrotne.
Czyli rozumiem, że te wizy do Pakistanu wydawane są w około trzy tygodnie.
Mm, bardzo różnie też niestety. Zdarzają nam się aplikacje, które schodzą po dniu, chociaż bardzo, bardzo rzadko. Taki standard przy wizach biznesowych to myślę, że jest około tygodnia, przy wizach turystycznych trochę dłużej. Powiedziałabym, że trzy tygodnie to jest najczęściej maksimum. Zdarzają się aplikacje, które schodzą szybciej, ale na pewno, no na pewno nie rekomendujemy aplikacji później niż ten miesiąc przed wylotem, bo wtedy no jest jednak ryzyko, że się nie wyrobimy.
Szanowni Państwo, tak więc pamiętajmy, żeby o wizę do Pakistanu zgłosić się z odpowiednim wyprzedzeniem. Jakie są koszty uzyskania takiej wizy?
Mhm. Wiza turystyczna kosztuje trzydzieści pięć dolarów. Wiza biznesowa jest już droższa, ona kosztuje sto pięćdziesiąt dolarów za wizę wielokrotną i sto dolarów za wizę jednokrotnego wjazdu.
Czy mm, mając te dokumenty od klienta, jesteś w stanie ocenić, jakie dokumenty ewentualnie dodatkowe będą potrzebne przy danej aplikacji?
Jest to ciężkie, szczerze mówiąc, chociaż no na przykład jeżeli mamy wizę turystyczną i widzę, że mam, e, paszport, mam zdjęcie i mam zaproszenie od, e, osoby z Pakistanu i załóżmy jest to po prostu znajomy, tak, który tutaj zaprasza na zwiedzanie, nie wiem, dwa, trzy tygodnie, e, no to na przykład tutaj wiem, że jeżeli nie złożę dokumentu, na przykład skanu paszportu, no to już będę musiała go dorzucić na pewno. Mm, Ostatnio też praktycznie zawsze musimy wrzucać, e, potwierdzenie zatrudnienia w takiej aplikacji. Mm, Tak samo jest z lotami, mm, ale na przykład już to potwierdzenie jakiejś tam relacji, czyli taki opis, który na przykład musi przygotować aplikant z podpisem, że na przykład, nie wiem, poznali się z tą osobą z Pakistanu dwa lata temu w jakimś innym państwie i że po prostu leci teraz w odwiedziny, no to taki dokument już się pojawia raz na kilka aplikacji. Tego jakby nie jestem w stanie przewidzieć i to już zależy bezpośrednio od urzędu. E, No jeśli chodzi o wizy biznesowe, taki standard, który jest zawsze, bez którego jakby nie ma w ogóle sensu aplikować, no to to jest paszport, to jest, e, zdjęcie i to jest to zaproszenie takie urzędowe. Najczęściej, chociaż najczęściej też od klientów dostajemy od razu delegacje, dostajemy loty, mm, czasami też dostajemy takie dodatkowe zaproszenie bezpośrednio od tej firmy z Pakistanu na ich na przykład papierze firmowym. I o takie dokumenty też się zdarza często, że jesteśmy proszeni, ale to nie jest sto procent, więc o ile jesteśmy w stanie powiedzieć i z góry poprosić klientów, żeby po prostu nie wydłużać procesu, żebyśmy te dokumenty w razie czego mieli, bo się spodziewamy, że oni poproszą, no to tak jak mówiłam, no raz nam przyszła aplikacja bez lotu, no i jakby to już nie powinno teoretycznie przechodzić, a, a jednak przeszło, mm, więc, y, ciężko jest powiedzieć tak na sto procent tak naprawdę.
Z jakimi sprawami można się do Ciebie zwrócić, w czym pomagasz, dlaczego warto z Tobą pracować, jeśli chodzi o wizę do Pakistanu?
Myślę, że przede wszystkim wiemy, jak te dokumenty, jakie muszą mieć informacje, jak mogą wyglądać, e, które mogą być krótsze, gdzie powinna być jakaś dłuższa informacja. Mm, Możemy też określić, gdzie jest jakieś tam, e, ryzyko, gdzie te dokumenty po prostu źle wyglądają. E, Zaproszenie z Pakistanu, ono też teoretycznie tej formy, ale musi mieć na sobie pieczątki jakieś legalizacyjne. Mm, Przychodzą takie od notariusza bądź z urzędu miasta. Też no, my te dokumenty tak widzimy na co dzień, łatwo jest nam określić, czy one będą w porządku, czy, e, czy nie. E, No i ten czas oczekiwania, który też jest bardzo różny i pilnowanie tych terminów, no wydaje mi się, że jak ktoś to robi pierwszy raz, może to stwarzać jakieś trudności po prostu.
Super, tak razie, Szanowni Państwo, jeśli chcecie, żeby Państwa wiza do Pakistanu była wydana na czas, wydana szybko i bez problemu, zapraszamy do kontaktu z nami. My jeszcze omówimy, jak wygląda wiza, na co zwrócić uwagę, jak ona wygląda w formie gotowej, bo to jest wersja elektroniczna. Tak więc taka krótka podpowiedź, jak tą wizę ewentualnie zweryfikować przed samym wylotem, żebyście Państwo sprawdzili, czy wszystko na tej wizie jest w porządku. Jeśli chodzi o wymagane dokumenty w opisie filmu, tam Państwo znajdziecie, jakie są wymagane dokumenty, a my chyba zapraszamy do kontaktu z nami.
Dokładnie, jak najbardziej.
Dziękuję w takim razie pięknie i do usłyszenia.
Na dokumencie wizy elektronicznej do Pakistanu znajdziecie Państwo dane, które prosimy sprawdzić przed podróżą. Po pierwsze, dokument zawiera imię lub imiona osoby aplikującej oraz nazwisko i datę urodzenia. Na dokumencie znajduje się również informacja o narodowości aplikanta. Numer paszportu jest bardzo ważny. Prosimy upewnić się, że jest poprawny. O ile drobne literówki mogą być zaakceptowane przez Straż Graniczną, to błąd w numerze paszportu może spowodować odmowę wjazdu na teren Pakistanu. Znajdziecie też numer referencyjny, datę złożenia aplikacji, a także kategorię lub rodzaj wizy. Określa to, czy jest to wiza turystyczna czy biznesowa. Dokument określa również daty ważności wizy oraz długość jej obowiązywania. Prosimy o przestrzeganie dat podczas planowania podróży. Prosimy też pamiętać, że Urząd Imigracyjny może wydać wizę inną niż aplikujemy. Może zostać zmieniony rodzaj czy daty przyznania wizy. Dlatego tak ważne jest, aby te informacje sprawdzić przed planowaną podróżą.